Witam serdecznie, moim gościem Andrzej Małek, Tylicz Ski.
Witam.
Andrzej, patrząc na twoją postawę dzisiaj, pomimo pięciu wpuszczonych goli, nie można cię obwiniać przy ani jednym i tak naprawdę gdzieś tam oceniając z Przemkiem, na pewno będziesz gdzieś tam typowany więcej w naszych myślach, brany pod uwagę tego top sześć. Twoja postawa dzisiaj lepsza niż nawet te gole stracone.
E, cieszę się, że e, tak, tak to widzisz, no starałem się po prostu pomóc kolegom, no, no troszkę tam e, też miałem szczęście, bo gdzieś tam końcem buta, końcem gdzieś tam e, przez, przez ochraniacz przeszło i, i piłka nie wpadła do bramki, tylko wyleciała bokiem. No to, to, to co strzelili, to strzelili praktycznie. E, wychodzili po dwóch, także no, większych szans no, nie było przy tych akcjach.
Dlatego właśnie tak wyróżniłem cię na początku. Z drugiej strony trzeba popatrzeć też trzeźwo na zespół. Z jednej strony od Tylicza wymaga się bardzo dużo, a z drugiej strony, no ciekawi mnie twoja odpowiedź. Prowadziliście dość spokojnie, ale w końcówce sześć pięć się zrobiło i, i nerwówka. Czy to, co, czym było to spowodowane?
No, trzeba też zauważyć, że e, Rafał całą drugą połowę przesiedział na ławce, e, kontuzja. Później Koro w pierwszej połowie też przykręcił troszkę kostkę. No, wiadomo, chcieliśmy, nie chcieliśmy ich narażać już więcej. E, dlatego troszkę nam się też skład zmienił, troszkę też może w głowach już mieliśmy sześć, sześć dwa czy sześć,
Znaczy było pięć dwa.
cztery, cztery, jeden było do przerwy chyba.
cztery.
E, mieliśmy fajny wynik, e, szybko nam strzeli bramkę na cztery, cztery czy pięć, już nie pamiętam jak tam było i od, oddaliśmy za, za chwileczkę też, też my strzelamy bramkę. No i każdy myślał, że, no, że będzie łatwo, no wiadomo, nikt się tutaj nie położy i, i trzeba po prostu grać do końca i wyszarpać te trzy punkty.
Dzisiaj prawdziwym terminatorem był Maciek Sroka, zwany Waco. No dzisiaj cztery gole, fantastyczna gra i czwarty gol, palce lizać.
No pięknie dzisiaj Waco zagrał, no oby tak do końca ligi grał, no bo te gole jego też będą nam potrzebne w każdym meczu.
Nie chcę iść do wywiadu, ale myślę, może tylko kiedy zachęcisz. Tylicki, okazuje się, że może powtórzyć się sytuacja z Kali, czyli jeszcze oczywiście jeden mecz przed nami, ale bardzo realne, że w ostatnim moment meczu tradycyjnie między Sylwią a wami rozstrzygnie się tytuł mistrzowski.
No może tak być, no i mam nadzieję, że tak jak na hali my go zdobędziemy po prostu. No o to teraz gramy, no każdy, każdy tak na początku mówił, no co no gramy, gramy, żeby pograć, żeby się spotkać, wiadomo, że gramy o najwyższe cele, no teraz już zostały nam dwa mecze do końca, widać układ w tabeli, także gramy o mistrza.
Widać układ tabeli, w pucharze to samo. Też Tylicz z Sylwią.
No to będzie ciekawe przez dwa tygodnie.
<laughs> Będzie ciekawie, zatem zapraszamy. Dziękuję za wywiad.
Dzięki.